Pokój i dobro. <laughs> Witajcie, kochani. Ja tak sobie myślę, że mamy kłopot z autorytetami, słuchajcie. To, yy, nie to, że ich nie ma, bo autorytety są. Kłopot polega na tym, że my nie chcemy ich słuchać. Troszkę jakbyśmy ciągle byli jako społeczeństwo, <laughs> nawet czasami Kościół, no, na takim poziomie nastolatków, nie? To znaczy, że my sami chcemy się o wszystkim przekonać, sami wiemy lepiej i co gorsza, kiedy nie słuchamy Jezusa Chrystusa jako autorytetu. To jest też pytanie w ogóle, dla ile osób wierzących Jezus Chrystus jest absolutnym autorytetem. Że skoro Bóg tak mówi, to ja mu ufam. Tak myślę sobie, że to może być no, pytanie klucz do zrozumienia wielu sytuacji w Kościele. Jeżeli Bóg tak mówi, to ja mu ufam. Czy jest dla mnie na tyle autorytetem, że nie mówię ciągle weź mi wytłumacz, udowodnij. A Bóg mówi o prawdzie, o kłamstwie, o łasce, o grzechu. Mówi o niebie, mówi o piekle, mówi o sensie życia, mówi o wiecznym przeznaczeniu człowieka. Zobaczcie, że kiedy Chrystus Pan przyszedł na ziemię, On już mówi o samych konkretach. On nie mówi o jakichś detalach, nie mówi o przemijającej modzie, nie mówi o trendach <laughs> na TikToku i tak dalej. On mówi już o konkretach. Mówi o tym, co jest życiowe, ponieważ sam jest życiem. I mówi, jak to życie przeżyć. Ba, mówi o czymś dalej. Mówi o tym, co jest jeszcze po śmierci. Warto mu zaufać. Warto.